Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, plon, niesiemy plon w gospodarza dom. Tak w różnych zakątkach naszego kraju rolnicy i ludzie wsi, gospodarze zaczynali dożynki. Może ta ludowa piosenka dzisiaj może zabrzmieć jako pieśń kościelna, możemy nawet dać takie pytanie. Ktoś może zapytać, dlaczego? Jak przyjrzymy się dobrze, to rzeczywiście dzisiaj przynosimy tu na tej mszy świętej Eucharystii, która jest dziękczynieniem, plony ziemi do domu Bożego. I to jest ten moment, w którym winniśmy uświadomić sobie, że to Pan Bóg jest gospodarzem tej ziemi, że to On powinien być na pierwszym miejscu, że to wszystko, co mamy, otrzymaliśmy z Jego ręki i za to winniśmy mu, winniśmy Mu dziękować. Tu w tym miejscu u stóp Pani Ludźmierskiej Gaździny Podhala, tu gdzie przybywają wszyscy oczekujący jej opieki i ci, którym ona także patronuje, Panu Bogu i naszej Matce Pani Ludźmierskiej oddają cześć pielgrzymi, górale, Związek Podhalan na całym świecie i Królową Polskich Górali, a także dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich, którzy oddają jej cześć jako swojej szczególnej patronce, jako patronce wojsk, wojsk górskich. Gdy spojrzymy na otaczający nas świat i doświadczymy relacji z ludźmi, okazuje się, że człowiekowi wcale nie tak łatwo przychodzi dziękowanie. Raczej z łatwością przychodzi narzekanie. Gdy przychodzi głód, nieurodzaj, grad, szkoda czy zaraza, wtedy nie wini siebie, ale właśnie Boga. Gdy zaś wszystko wypada pomyślnie, wtedy zapomina o tym, który mu pobłogosławił. Wdzięczność. Jej wyrazem są te plony ziemi, wieńce i chleby dożynkowe, które przynieśliście dzisiaj. Jednak nie może się to zatrzymać na ofierze stare, starotestamentalnej, bo cóż, bo cóż złożyliśmy Bogu? Jedynie to, co od Niego po prostu otrzymaliśmy.
W jednej z pieśni śpiewamy: Wspaniały dawco miłości, składamy na Twoim stole wszystko, co mamy. Wszystko, co mamy, choć i tak, to od wieków jest Twoje. Tak jest rzeczywiście. W jednym z psalmów śpiewamy refren: otwierasz rękę, karmisz nas do syta. A dziś w psalmie usłyszeliśmy: Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Bóg chlebem karmi głodnych. A więc stajemy, wydawać by się mogło, w środku pewnego paradoksu. Przynosimy Bogu to, co od Niego otrzymaliśmy. Czy to znaczy, że tego daru nie chcemy i nie potrzebujemy? Nie, bo ten dar wiąże się także z tym, co pochodzi od nas. W tym wypadku wiąże się on z naszym, z waszym trudem i sercem włożonym w ten trud. Kiedy kapłan wypowiada słowa błogosławieństwa nad chlebem, podczas każdej Eucharystii mówi: Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. A lud odpowiada: błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. W tych słowach widać pewną wspólnotę i komunię. Chleb, owoc Bożego błogosławieństwa ziemi i pracy rąk człowieka. Gdy więc jeszcze raz zapytamy, co tak naprawdę możemy ofiarować Panu Bogu, to jest ten nasz ludzki element w tym zestawieniu, a więc naszą pracę i serce, które wyraża naszą miłość. Jedynie co możemy, jedyne co możemy Bogu ofiarować, to siebie i swój czas. Dzisiaj tu, w ludźmierskim sanktuarium, u tronu naszej Matki Królowej, Gaździny Podhala, w sposób uroczysty chcemy Panu Bogu dziękować za ten miniony czas pracy i żniw, za plony, za wszelkie dobro z Jego ręki. Chcemy także dziękować Maryi za jej macierzyńską opiekę wobec każdego i każdej z nas. Chcemy dziękować za wolność naszej Ojczyzny, za bezpieczną służbę, a także za tych, którzy, za tych ludzi, którzy są gotowi bronić naszej Ojczyzny.
Dzisiaj w sposób szczególny dziękujemy za dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców Podhalańskich. Tu w tym miejscu, także w imię naszej solidarności z naszymi braćmi i siostrami, chcemy prosić za tych, którzy zostali poszkodowani w tym roku i plonu nie zebrali, albo został on utracony, aby Pan Bóg dodał im siły i poruszył serca rządzących, a także tych, którzy mogą im pomóc, aby nie zostali sami. Niech ta modlitwa będzie wyrazem naszego wsparcia dla nich. Jak wspomniałem, dziś dziękujemy uroczyście, ale takim momentem dziękczynienia winna być każda Eucharystia, bo msza święta to właśnie dziękczynienie. I w trakcie tej Eucharystii odnajdujemy jeszcze jeden piękny moment, w którym kapłan mówi: dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, my zaś odpowiadamy, godne to i sprawiedliwe. Kapłan zaś potwierdza, zaprawdę godne to i sprawiedliwe. Tak, zaprawdę godne to i sprawiedliwe, by oddać Bogu to, co Mu się należy. Zobaczmy, jak często w naszym ludzkim rozumieniu szukamy sprawiedliwości, posługując się tą zasadą: oddać każdemu, co mu się słusznie należy. Tak prawda. I dziś pewnie trzeba stanąć wraz z wieloma naszymi siostrami i braćmi, którzy za swoją pracę żądają sprawiedliwej zapłaty, ale niestety jej nie otrzymują. Trzeba i dziś podnosić krzyk, wtedy, gdy do głosu dochodzą niesprawiedliwość i grzech. Ale wspólnota Kościoła musi podnosić krzyk w imię sprawiedliwości wobec Boga, aby człowiek nie zapomniał, że Bóg rów-, że Bogu również należy oddać to, co mu się słusznie należy. Naszą miłość, miejsce w życiu rodzinnym i społecznym. Tak, Jemu także należy oddać, co mu się słusznie należy. To, co mu się słusznie należy, to także i przede wszystkim dziękczynienie naszych serc, które dokonuje się podczas Eucharystii. I popatrzmy jeszcze raz na mszę świętą jako dziękczynienie.
Inaczej wyglądałaby nasza spowiedź, gdybyśmy w jakiś sposób mówili na spowiedzi o mszy świętej. Jeśli wyznaję, że nie byłem na mszy świętej w niedzielę albo w święto nakazane, to jakoś mniej trafia to do mojej świadomości niż powiedzenie: nie byłem na dziękczynieniu. Nie podziękowałem Panu Bogu za cały tydzień, który mnie obdarzył. Jestem niewdzięcznikiem. To zmienia postać rzeczy. Może warto właśnie w taki sposób widzieć moją obecność na mszy świętej. Nie bądźmy niewdzięcznikami. Bądźmy wdzięczni Panu Bogu i pokazujmy to naszą postawą, naszą obecnością, naszą modlitwą. Wieńce, moi drodzy, które przynieśliście dzisiaj, są piękne i zrobione z najwyborniejszych ziaren. I taka powinna być również nasza ofiara. Nie z tego, co nam zbywa, nie z ochłapów, ale z najlepszego naszego czasu, z czystego serca, z ochotnej i świadomej obecności na mszy świętej. W jednej bardzo starej książce znajduje się wiersz o dziękczynieniu, a w nim te słowa. Dlaczego musimy najpierw coś stracić, aby dopiero móc zobaczyć, że to, co normalne dla nas było, ogromną wartość stanowiło? Jakże nam łatwo przychodzi proszenie, lecz dużo trudniej dziękczynienie. Być może myślisz, za co dziękować? Za to, że muszę tak ciężko pracować? Wstrzymaj swój oddech, brakuje ci tchu, więc za powietrze podziękuj mu. Gdy rano cię budzą słońca promienie, to już czas rozpocząć swe dziękczynienie. Podziękuj Bogu za Syna Jego i za to, że dał nam Ducha Świętego. Z wielu miliardów ludzi na świecie Bóg rzekł do ciebie: Tyś moje dziecię.
Czy to nie łaska, nie Boży cud, że Jezus Chrystus gromadzi swój lud? Ludzką naturę wciąż posiadamy, dlatego zbyt często zapominamy, że z łaski przez wiarę jesteśmy stworzeni. Więc bądźmy radośni i uniesieni. Umiłowani bracia i siostry, pamiętajmy o tym, że postawa dziękczynienia uczy nas także pokory, stawia nas na właściwym miejscu, pozwala pogodzić się z przeciwnościami. Dziś razem powiedzmy w naszych sercach: dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co od Ciebie otrzymałem, otrzymałem i oddaję Ci siebie. Ja również pragnę Wam powiedzieć, oddając i Wam to, co się Wam słusznie należy, a więc podziękowania za Wasz trud, za świadectwo wiary. I proszę Was, bądźcie także przy Waszej trudnej pracy świadkami Bożej Ewangelii. Bądźcie świadkami, że jesteście ludźmi wierzącymi. Niech Bóg wynagrodzi wszystkim podejmującym trud pracy na polach i łąkach, tym, którzy przyczyniają się do tego, by nie brakło nam chleba codziennego na naszym stole. Bóg wam zapłać. Bóg, Bóg zapłać też żołnierzom za trud chronienia naszej Ojczyzny. Szczęść wam Boże. Amen.